Dzień dobry, z tej strony Marciniak. Wie pani co, ja chcę przekazać komendantowi Romanowi Fitrzykowi prezent, który razem sprezentowali mi z pełniącym obowiązki prezydenta Maciejem Gramatyką.
No tak, no tak się to może tak być, bo wczoraj się sytuacja to wie pan, masakra była, jeżeli to było ponad też my na przykład w osób oprócz pacjenta nie wpuszczamy, a pacjenta też, no całe szczęście
Wie pani, jaki to jest prezent? Wszy odzieżowe. Wszy odzieżowe, które gdzie mi te robactwo podrzucili do mojego namiotu. Ja mam zdjęcie, poprzeglądałem akta, po kto mnie usunąć i się okazuje, że ktoś mi zagląda do środka.
więc nie, oni się uspokoili, oni się po prostu uspokoili, jak to wszystko, on zrobił się taki malutki i nic.
I ja tu może dyżurnemu zostawię, czy komu, kurczę, te wszy odzieżowe.
Tak.
Proszę zejść po te wszy i te zdjęcie zostawię.
Tak, bo tam ma doświadczenia, wiemy, bo to
Zdjęcie, tak?
jest,
Ale ja chcę wszy, no, tylko że jest interesantka pod tym, pod okienkiem. Ja to już wytępiłem. To już nieaktualne, bo w słompie sparzone.
no dobrze, jak wie pan, może czekać do jutra, on jutro przyjdzie i
I ponad miesiąc. To zejdzie pani po ten prezent.
Także wczoraj wpuszczamy, że gdyby miał jakieś narzędzie, to nie wiem, jakby się to skończyło.
Pani pokaże, pani komendantowi pokaże. Dyżurny, tak?
Naprawdę, wie pan, ja się czułam, jakbym była normalnie kryminałem normalnie.
Na dyżurce ten prezent, tak?
Nie, nie mamy. My jesteśmy pielęgniarki,
Prezent, on musi widzieć, jak to wygląda.
i lekarz na dyżurze.
Robactwo mi podrzucają. Dobra, do widzenia.